Ależ jestem rozentuzjazmowany niczym piłkarz, który wychodzi w sytuacji sam na sam, wiedząc o tym, że bramkarz nie jest w formie.
Ale o co chodzi?
O domy pasywne.
Domy pasywne?
Tak, proszę powiedzieć, co to są domy pasywne?
No, dom pasywny to jest taki dom, gdzie energię pobiera się z otoczenia oraz ilość energii potrzebnej na jego ogrzanie nie przekracza 15 kWh na metr kwadratowy na rok.
Chwileczkę. 30 lat temu budowano domy, które miały ten współczynnik w wysokości 250. Teraz buduje się przeważnie 150-180 kWh na metr kwadratowy na rok. A pan mówi 15?
Dokładnie 15, nie przekracza 15.
Czy państwo już też jesteście rozentuzjazmowani? To będzie niesamowity odcinek. Panie Bartoszu, czuje pan? W powietrzu.
Tak.
Ktoś już tutaj, no właśnie, to chyba nawet widać, ktoś z sąsiadów już pali w kominku i to chyba nawet tak czuć drewno liściaste.
Tak, zgadza się. <laughs> My będziemy zaczynać grzać w grudniu. Dopiero w grudniu.
Dopiero w grudniu.
Dopiero w grudniu.
Jeszcze teraz nie grzejecie w środku.
Nie, nie.
Teraz jest komfort termiczny.
Tak, jest komfort termiczny zachowany, dlatego że to jest dom pasywny. Dopiero pod koniec grudnia włączymy ogrzewanie, czy dogrzewanie w zasadzie domu, a zakończymy je z końcem marca.
Dużo drewna na zewnątrz. W środku też dom jest z drewna zbudowany.
Tak, dom jest domem drewnianym, prefabrykowanym. Już ściany przyjeżdżają gotowe na plac budowy i one są składane jak klocki Lego, ze stawionymi oknami, z izolacją zewnętrzną. No, taki dom wybudowaliśmy w ciągu 3 dni.
Jakie jeszcze inne elementy musi posiadać dom, żeby można go było uznać za dom pasywny?
Oprócz wspomnianej bardzo grubej warstwy izolacji, dom musi mieć zamontowane okna pasywne, trzyszybowe. Musi posiadać system mechanicznej wentylacji z odzyskiem ciepła, czyli potocznie zwany rekuperator.
To tak zwana rekuperacja.
I powinien być, chociaż to nie jest konieczne, ale powinien być wyposażony w odnawialne źródło ciepła.
Działka ma 500 m2, ale oprócz tej rury do rekuperatora to inne przewody, inne rury też są tutaj poprowadzone, które służą dostarczaniu ciepła do pompy ciepła.
Tak, zgadza się. Ta pompa ona jest strasznie małej mocy, ona ma potem 5 kW mocy i to w zupełności wystarcza, żeby ten dom dogrzać i także dogrzać ciepłą wodę użytkową.
No to ciekawy jestem, jak jest w środku.
No, zapraszam.
Będziemy mogli wejść, tak? To chodź. Rozpocznijmy od mocnego uderzenia. Porozmawiajmy o rachunkach. Proszę mnie przekonać, że one są niskie.
Ja przygotowałem rachunki za ostatnie 12 miesięcy. Są to rachunki tylko i wyłącznie za energię elektryczną, ponieważ wszystko w naszym domu opiera się na energii elektrycznej. W przeciągu całego roku 2012 nasz dom zużył energii za 3000 zł. W tym jest ogrzewanie, czyli pompa ciepła, praca rekuperatora 24 godziny na dobę, lodówka, piekarnik, oświetlenie. Miesięczny koszt pracy rekuperatora to jest 8 zł. Tak więc urządzenie, które pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 12 miesięcy w roku, zużywa energii na poziomie 100 zł w przeciągu roku, czyli 120 m2.
Dom ma ile powierzchni? I ile pomieszczeń?
7. Pompa ciepła zużyła energii za 1156 zł na rok, gdzie 440 to są koszty ogrzewania zimą, a pozostała kwota 600 kilku złotych to jest koszt ogrzewania ciepłej wody użytkowej. To się od już tych blisko 3 lat co roku sprawdza.
Jeżeli pompa ciepła, to rozumiem, że mamy tutaj do czynienia z niskotemperaturowym ogrzewaniem podłogowym.
My zastosowaliśmy taką płytę grzewczą. Warstwa betonu o grubości 25 cm jest ogrzewana. Ona się wolno nagrzewa i bardzo wolno to ciepło oddaje. Ta temperatura jest na poziomie właśnie 24-25 stopni i ona w zupełności wystarczy do takiego komfortowego mieszkania, nawet jeżeli na zewnątrz jest minus 20 stopni.
Ale słyszałem taką opinię, może jest to mit, że przy ogrzewaniu podłogowym nie jest wskazane pokrycie drewniane.
To jest mit, ponieważ ogrzewanie podłogowe należy się nauczyć używać. Wylewka betonowa, która jest ogrzewana, ona potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby się nagrzać. Zanim ona zacznie oddawać to ciepło do powietrza, mija pewien okres czasu. Ludzie są niecierpliwi, dlatego bardzo gwałtownie i bardzo szybko ustawiają wysoką temperaturę i wtedy mogą się zdarzyć jakieś drobne awarie.
Ściany, które nas otaczają, to są ściany gipsowo-kartonowe.
Tak jest. Cały dom od środka jest Płytą gipsowo-kartonową, ściany, sufity, poddasze.
Wilgoć zbiera się na szybach w miesiącach zimowych?
Nie. W domu, w którym jest rekuperator, generalnie nie ma problemu z wilgocią.
Jakie są Pani doświadczenia, jeśli chodzi o użytkowanie, życie tutaj w tym domu? Bo Państwo mieszkaliście w blokach, później w domu, a to jest już kolejny budynek.
Czwarty budynek. Na razie z tych wszystkich naszych doświadczeń, no ja odbieram to najlepiej. Mi się tutaj najlepiej mieszka,
A dlaczego?
bo to jest dom bezobsługowy. Ja nie muszę nic tutaj robić, myśleć, naciskać, przełączać, ustawiać. Nie zastanawiam się w ogóle zimą na przykład, jaką ustalamy temperaturę zimą i taką temperaturę naszą cały czas mamy. I to się wszystko dzieje samo, jak gdyby te problemy ogrzewaniem, ochładzaniem domu no, dla mnie nie istnieją.
Wiele osób obawia się ogrzewania podłogowego, mówiąc o tym, że nasz organizm nie jest przyzwyczajony, że chodzi po ciepłym podłożu.
Podłogówka w tym domu to jest taki marginalny czas, kiedy my ją używamy. Ta podłoga jest ogólnie zawsze w takiej temperaturze stałej, ja tak myślę na poziomie może 17-18 stopni. Tylko wtedy, kiedy na dworze jest minus 20, wtedy się włącza ogrzewanie podłogowe. I ono tak minimalnie grzeje. To nie jest takie grzanie, jak na przykład w niektórych domach, że jest odczuwalne, że podłoga jest ciepła i stopy puchną. Takie nieprzyjemne jest to. Albo na przykład też się panie skarżą, że bardzo im się na przykład kurzy wtedy na podłogach i w tych takich niższych partiach domu. Tutaj nie.
Jak grube są ściany w tym domu pasywnym?
Ściany są bardzo grube, 45 cm grubości.
Mhm.
W środku jest płyta gipsowo-kartonowa, później jest płyta OSB.
Mówimy o ścianie tej wewnętrznej, tak?
Tak jest. I następnie jest konstrukcja drewniana. Ta konstrukcja drewniana jest wypełniona wełną mineralną o grubości 15 cm i 25 cm izolacji zewnętrznej w tym domu jest styropian. Czyli w sumie jest 40 cm izolacji.
Jakaś specjalna powłoka zewnętrzna tynku? Zwykła.
Zwykły cienkowarstwowy tynk.
Jak już rozbudziliśmy ciekawość naszych widzów tymi wszystkimi rozwiązaniami, to musimy teraz powiedzieć o kosztach.
Dom, w którym się znajdujemy, kosztował niecałe 500 tysięcy złotych.
Dom, który ma 120 m2.
124 m2 powierzchni. Różnica w kosztach to nie jest różnica rzędu 30% czy 40%. To jest różnica rzędu 10, maksymalnie 15% w stosunku do zwykłego, energooszczędnego domu. I ta różnica, ona się z biegiem lat zwraca.
I nawet jeśli teraz nabraliście Państwo olbrzymiej chęci na gorącą herbatę, to proszę nie zapominać. Za chwilę kolejne minuty naszego programu.
Wiemy już zatem, że domy pasywne to niezwykle interesujące obiekty, ale zdaje się, że one muszą mieć jakiś certyfikat.
Tak, jest w Niemczech, w Darmstadt Instytut Budownictwa Pasywnego, który pierwszy zdefiniował wymagania dla domów pasywnych.
Czy u nas w Polsce jest dużo domów z takim certyfikatem?
Z takim certyfikatem nie. Domów pasywnych jest, owszem, sporo, ale z certyfikatem z Darmstadt nie.
A drodzy Państwo, nie wiem, czy wiecie, ale fabryka domów pasywnych istnieje w Polsce. Mało tego, jest to fabryka, która produkuje domy drewniane. Zapraszam na kolejne minuty naszego programu.
Budownictwo prefabrykowane zawsze nam się kojarzyło z wielką płytą, a wielka płyta, jak wiadomo, kojarzyła się z dużymi stratami ciepła, marnotrawstwem. Tymczasem jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie się prefabrykuje domy energooszczędne, wręcz pasywne.
Tak, zgadza się. Niestety stereotypy budownictwa prefabrykowanego są właśnie takie, że to jest tylko i wyłącznie beton i jest to coś ciężkiego. Natomiast w tym momencie znajdujemy się na hali produkcyjnej domów energooszczędnych. Budynki są wykonane w konstrukcji szkieletowej, drewnianej. Wykonywane są ściany, wykonywane są elementy stropowe, przycinana jest więźba dachowa, następuje montaż stolarki okiennej, ciepły montaż, układanie izolacji wewnątrz konstrukcji, jak i izolacji już na zewnątrz, także finalnie ściana z zakładu prefabrykacji wyjeżdża już razem z oknami, z parapetami zewnętrznymi, z izolacją termiczną na zewnątrz. Jest to zupełnie coś innego niż lata temu budowane budynki z tak zwanej wielkiej płyty. No tutaj, jak widać, ułożona jest izolacja. Bardzo ważne jest to, żeby nie było po prostu jej szczelin pomiędzy konstrukcją a wełną mineralną, bo ona musi być pociągnięta w to miejsce, no i boki. Tutaj mamy przykład budynku pasywnego. Ściana zewnętrzna składa się z szkieletu o szerokości słupka 16 cm i wszystko, co jest pomiędzy, jest wypełnione wełną mineralną. Jest to w tym przypadku wełna szklana oraz na zewnątrz ułożone są płyty styropianowe. Płyty te są wykonane z surowca z neoporu. Jest to taki styropian z grafitem. Jest to ciepła izolacja posiadająca rewelacyjne współczynniki izolacyjności.
Tutaj jaki mamy element?
Jest to ściana szczytowa budynku, która już jest od zewnątrz pokryta styropianem.
razem z klejem i z siatką. To jest płyta konstrukcyjna oraz konstrukcja drewniana, ponieważ to już jest element, który jest w części strychu. Strona wewnętrzna nie ma już płyt gipsowo-kartonowych i nie jest izolowana. Idąc od środka, w całym budynku są płyty gipsowe, płyty ognioodporne. Pomiędzy musi być oczywiście folia paroizolacyjna. Musi być zapewniona szczelność powietrzna. Budynki pasywne mają bardzo rygorystyczne wymagania odnośnie szczelności całego budynku i ta folia paroizolacyjna i detale połączeń ściany ze stropem, stropu z kolejną ścianą są bardzo ważne dla szczelności budynku.
Tutaj mamy już prawidłowo osadzone okno.
Tak, tutaj od strony wewnętrznej okna ramy okiennej jest wywinięta specjalna uszczelka na folię paroizolacyjną. Stanowi to bardzo szczelne połączenie, co powoduje, że wilgoć od środka konstrukcji nie dostaje się w miejsce ramy okiennej, no i nie ma tutaj wykraplania wilgoci. Każde okno w budynku energooszczędnym, po pierwsze powinno być to okno już w tym momencie okno trzyszybowe. Najważniejszy jest sposób montażu tego okna i osadzenia go w konstrukcji. Wszystkie elementy łączenia okna z folią paroizolacyjną i konstrukcją muszą być bardzo szczelnie wyklejone. Od strony wewnętrznej okna jest specjalna uszczelka, która jest przyklejana do konstrukcji okiennej i na konstrukcję, na folię paroizolacyjną. Jest to specjalna taśma, która służy do tego celu. Natomiast od strony zewnętrznej jest specjalna uszczelka rozprężna. Podczas montażu okna ona ma bardzo tam małą grubość, natomiast potem potrafi się rozprężyć do kilkukrotnej grubości pierwotnej. Oczywiście pomiędzy samym oknem a konstrukcją wewnątrz jest pianka montażowa oraz w odpowiedni sposób wykonana szpaleta okienna. W przypadku budynków pasywnych bardzo ważną rzeczą jest osadzenie całego okna w warstwie izolacji. To powoduje, że likwidujemy mostek termiczny, ponieważ w tym momencie okno styka się z konstrukcją drewnianą. Natomiast osadzenie okna i wysunięcie go na zewnątrz w warstwie izolacji powoduje, że ten mostek jest zminimalizowany.
Panie Sławku, zamkniemy może okno, bo przeciąg, tak? <laughs> Okno pasywne, co to jest?
Na składniki okna wpływa w zależności, czy to jest plastik, drewno czy aluminium, szyba, mostek połączenia między szybą a danym komponentem, w naszym przypadku jest to PVC, i ramy. Wszystkie te wartości muszą być według zakładanych parametrów. To znaczy rama nie może przewyższać, uwaga, UF od U-frame 0,8. Jest określony wymiar i o określonej szybie. Współczynnik U nie może przekraczać 0,7. Współczynnik Solar Factor, czyli współczynnik pozyskania energii ze słońca, musi być minimum zrównoważony 50% i rama nie może przekraczać UF 0,8. I wtedy, jeżeli te wszystkie wartości razem ze sobą się złożą, każde okno jest już oknem pasywnym. Jeden instytut na dzień dzisiejszy w Europie potwierdza, jest to okno pasywne. Jest to Instytut Darmstadt.
W czym budynek pasywny, prefabrykowany może być lepszy od budynku wybudowanego metodą tradycyjną?
Prace wykonywane są w większości w hali produkcyjnej. To gwarantuje dokładność, to gwarantuje precyzję. Wszystkie elementy są bardzo dokładnie tutaj przycięte, wymierzone, ułożone na płaskim stole wypoziomowanym, potem w ten sposób skręcone. Budynki prefabrykowane wykonywane są po prostu szybko. Dom, który ma 150-200 metrów kwadratowych na hali produkcyjnej jest prefabrykowany około 2 tygodni, a potem montaż takiego domu na placu budowy trwa 3 dni. W związku z powyższym razem z wszystkimi instalacjami, z budową płyty fundamentowej, z wykończeniem, z podłączeniem mediów, bez problemu dom jesteśmy w stanie wykonać w ciągu 3 miesięcy.
A teraz proszę wziąć długopisy do ręki, kartki na stół. Musimy podsumować tenże odcinek o domach pasywnych.
Wszystko w domu pasywnym jest ważne. Wszystkie parametry muszą spełniać wzorzec domu pasywnego. Począwszy od zakupu działki, ukierunkowania tego domu wobec kierunku świata, przez dobór przegród, zapewnienie jego szczelności, czyli dobrych okien, dobór sposobu ogrzewania, a wszystko po to, żeby uzyskać na koniec ten efekt zapotrzebowania na energię na ogrzewanie poniżej 15 kWh na metr kwadratowy na rok.
Dziękujemy za uwagę. Przypominam, że oglądaliście Państwo magazyn Dobre Klimaty.